A dzisiaj z kolei piątka pucharów przy piątku, 16 dzień maja 2025 roku. No cóż, piątek, piąteczek piątują, czyli dzień, który namawia nas do bezeceństw różnorakich. I taka jest piątka pucharów. To karta brama, która mówi tak: nie musi być wszystko na poważnie. Jeżeli uważasz, że coś jest tylko na dzisiaj, to zachowaj rozsądek, ale daj sobie prawo do przyjemności. Piątka pucharów mówi, że jeszcze nie wszystko wiemy o życiu, że nie wszystkiego dotknęliśmy, że dobrze by było, abyśmy uwierzyli w to, że to, co najważniejsze, jeśli na coś czekamy oczywiście, to jest właśnie przed nami. Dlatego też piątka pucharów jako karta brama mówi: przyjrzyj się dokładnie temu, co wokół ciebie naprawdę, gdzieś tam może trochę dalej, ale jednak świeci słońce. Wyciągnij do niego ręce, wstań i podejdź. A my się polecamy. dobrawróżba.pl.